D N A jako nośnik informacji genetycznej. Co to znaczy? Co to jest informacja genetyczna i jakie to ma znaczenie dla organizmów? Żeby odpowiedzieć sobie na te pytania, zacznijmy, jak to zwykle bywa, od początku. W jądrze komórkowym komórki organizmu eukariotycznego znajduje się magiczna cząsteczka kwasu deoksyrybonukleinowego, czyli D N A. Dlaczego magiczna? Bo jest instrukcją zapisanym w tajemniczym języku sposobem budowy białek. A białka dla organizmu są, są wszystkim. Pełnią tak wiele różnych zadań, że można powiedzieć, są podstawą istnienia życia. A powtórzmy, instrukcja ich zbudowania zawarta jest właśnie w D N A. Zanim omówimy sobie budowę tej fascynującej cząsteczki, zwróćmy uwagę na dwa zagadnienia: informacja oraz kod. Gdy mówimy o informacji, mamy na myśli konkret, coś, co jest do przekazania. Kod zaś to sposób, w jaki to przekażemy. Kiedy zatem wystukam S O S alfabetem Morsa, informacja brzmi: potrzebuję pomocy. A układ kropek i kresek to kod, w jakim tę informację przekazałem. Czyli informacją w sensie genetycznym jest właśnie ta instrukcja mówiąca, jak powinno wyglądać jakieś białko, na przykład hemoglobina. A kod genetyczny to język, w jakim organizm tę wiadomość przekazuje. Przyjrzyjmy się budowie D N A i temu, w jaki sposób struktura tej cząsteczki zawiera w sobie jakieś informacje. Po pierwsze, cząsteczka jest dwuniciowa. Wygląda trochę jak drabina, wprawdzie mocno poskręcana, ale na razie wyobraźmy sobie tę cząsteczkę jak właśnie zwyczajną drabinę. To, co nas najbardziej interesuje w jej budowie, to szczebelki, ponieważ to w nich zawarta jest ta tajna informacja. Pozostałe elementy drabiny są mocno powtarzalne i tworzą tylko konstrukcję. Oto jak to wygląda. Najpierw przyjrzyjmy się jednej nici. Złożona jest z dużej ilości powtarzających się elementów, tak zwanych nukleotydów. Każdy nukleotyd to z kolei trzy elementy. Dwa z nich ciągle się powtarzają i jest to cukier zwany deoksyrybozą, stąd D w nazwie.
oraz reszta kwasu fosforowego. Z tych dwóch elementów cała drabina jest zbudowana. Trzecim elementem jest zasada azotowa i to jest właśnie ten najciekawszy element. Najciekawszy dlatego, że to tu jest właśnie nasza wiadomość. Jak to działa? Zasady azotowe są cztery do wyboru. Adenina, tymina, cytozyna i guanina. To tylko cztery znaki A T C G. Cała tajemnica życia, cały ten sekretny język to ledwie cztery znaki. No a jak się to przekłada na budowę białek? Białko to ciąg cząsteczek nazywanych aminokwasami. Wyobraźmy to sobie, że są to korale nanizane na sznurek, gdzie jeden koralik to właśnie aminokwas. Skąd organizm ma wiedzieć, jakie korale nawlec na sznurek i w jakiej kolejności? No i to jest właśnie zapisane w kolejności, czyli sekwencji zasad azotowych. A jeden aminokwas to trzy kolejne zasady azotowe. Oto jak to wygląda. Ale mówiliśmy, że D N A to dwie nici. Żeby było jeszcze ciekawiej, zasady azotowe łączą się w pary, a więc jeden szczebelek naszej podwójnej drabiny składa się z dwóch zasad azotowych. A połączenia zasad są zawsze bardzo konkretne, to znaczy tworzą pary A, T, C, G. Dzięki temu D N A może się rozpleść, czyli ta podwójna cząsteczka D N A rozchodzi się na dwie pojedyncze i do każdej dobudowana będzie druga nić. To się ładnie nazywa replikacja. A to, że zasady azotowe do siebie pasują zawsze w bardzo konkretny sposób, to komplementarność par zasad azotowych. No i cała nasza dwuniciowa cząsteczka jest spiralnie zwinięta, a ta struktura nazywa się podwójną helisą D N A. Oto cała tajemnica informacji genetycznej, kodu genetycznego i jak to wszystko ma się do budowy D N A.